Sześć instytutów, kilkanaście kierunków studiów. Nowoczesna, doskonale wyposażona baza dydaktyczna i sportowa. Bezpłatna edukacja na studiach stacjonarnych. Atrakcyjne studia niestacjonarne, podyplomowe oraz kursy i szkolenia. Wyjazdy zagraniczne na wybrany semestr albo praktyki w ramach programu Erasmus plus. Różnorodne formy pomocy materialnej i programy stypendialne. To właśnie P W S Z w Nowym Sączu. Instytut Ekonomiczny kształci przyszłe kadry nowoczesnej gospodarki, oferując studia pierwszego stopnia o profilu praktycznym na kierunkach e-administracja, ekonomia oraz zarządzanie, a także studia drugiego stopnia na kierunku ekonomika i finanse przedsiębiorstw. Studia na kierunku ekonomia stwarzają możliwość poznania różnych aspektów działalności gospodarczej oraz technik i metod prowadzenia analiz ekonomicznych. E-administracja to interdyscyplinarny kierunek, który stanowi połączenie administracji, informatyki i zarządzania. W trakcie zajęć wykorzystywane są nowoczesne metody edukacyjne bazujące na zaawansowanych systemach informatycznych. Studia na kierunku zarządzanie przygotowują absolwenta do podjęcia zatrudnienia na kierowniczych stanowiskach, między innymi w przedsiębiorstwach różnych branż, jednostkach sektora finansów publicznych, instytucjach finansowych, organizacjach pozarządowych oraz innych podmiotach zarówno publicznych, jak i prywatnych. Ukończenie studiów magisterskich na kierunku ekonomika i finanse przedsiębiorstw pozwala absolwentom na uzyskanie kwalifikacji istotnych z punktu widzenia współczesnego rynku pracy. Instytut Języków Obcych oferuje studia pierwszego stopnia na kierunku filologia w zakresie trzech języków obcych: języka angielskiego, niemieckiego i rosyjskiego. Do wyboru studentów są moduły biznesowy, tłumaczeniowy oraz dwujęzyczny tłumaczeniowy. Dodatkowo można uczyć się drugiego języka, na przykład hiszpańskiego lub włoskiego. Warto zauważyć, że nauka języka rosyjskiego i języka niemieckiego prowadzona jest od podstaw. W Instytucie Języków Obcych można także podjąć studia pierwszego stopnia na kierunku lingwistyka dla biznesu, który jest połączeniem przedmiotów ekonomicznych z nauką dwóch języków obcych. Wśród nich znajdują się język angielski, niemiecki, rosyjski, a także język chiński lub szwedzki. W najbliższej przyszłości planuje się uruchomienie studiów drugiego stopnia na kierunku lingwistyka praktyczna. Zajęcia w Instytucie Języków Obcych prowadzi wykwalifikowana kadra i native speakerzy. Instytut dysponuje specjalistycznym sprzętem dla tłumaczy, w tym pracownią tłumaczeń symultanicznych oraz pracownią dla tłumaczy wyposażoną w program Trados.
Instytut Kultury Fizycznej oferuje studia pierwszego stopnia na kierunkach bezpieczeństwo wewnętrzne oraz wychowanie fizyczne, a także jednolite studia magisterskie na kierunku fizjoterapia. Zajęcia prowadzone są w specjalistycznych, nowoczesnych i bogato wyposażonych pracowniach oraz laboratoriach. W skład kampusu Instytutu Kultury Fizycznej wchodzą między innymi kryta pływalnia, siłownia, sala fitness, pełnowymiarowa hala sportowa, tunel i stadion lekkoatletyczny, gimnastyczna hala treningowa, boiska zewnętrzne oraz korty tenisowe. W budynku dydaktycznym znajdują się także pracownie kinezyterapii, fizykoterapii, masażu i terapii manualnej, hydroterapii, odnowy biologicznej, biomechaniki, anatomii i antropologii, a ponadto w obrębie pracowni nauk biomedycznych laboratorium fizjologii, hipoksji oraz krioterapii. W czasie studiów istnieje możliwość zdobycia dodatkowych kwalifikacji instruktorskich, uczestnictwa w obozach szkoleniowych oraz licznych zawodach sportowych. W Instytucie Pedagogicznym prowadzone są studia o profilu praktycznym na czterech kierunkach. Pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna, pięcioletnie jednolite studia magisterskie. Pedagogika, studia drugiego stopnia. Public Relations i reklama, studia pierwszego stopnia oraz edukacja artystyczna w zakresie sztuk plastycznych, studia pierwszego stopnia. W najbliższym czasie planuje się utworzenie kolejnych kierunków studiów drugiego stopnia w tym instytucie. Kadrę dydaktyczną Instytutu Pedagogicznego stanowią przede wszystkim profesorowie, doktorzy habilitowani i doktorzy. Działalność Instytutu wybiega daleko poza kształcenie. Pracownicy i studenci organizują liczne przedsięwzięcia cykliczne służące promocji osiągnięć naukowo-dydaktycznych oraz pogłębianiu współpracy z różnymi podmiotami. Są to między innymi konferencje, sympozja, szkolenia, konkursy wiedzy i wystawy artystyczne. Ważną rolę odgrywa współpraca z instytucjami i szkołami, a także aktywność kół naukowych i działalność wydawnicza. Instytut Techniczny kształci inżynierów na czterech kierunkach studiów pierwszego stopnia: informatyka, mechatronika, transport i logistyka oraz zarządzanie i inżynieria produkcji, a także magistrów na studiach drugiego stopnia na kierunkach informatyka, mechatronika oraz zarządzanie i inżynieria produkcji. Studenci uzyskują tu wszechstronną wiedzę z zakresu projektowania i wdrażania innowacyjnych technik inżynierskich. Kształcą się w nowoczesnych pracowniach i laboratoriach z wykorzystaniem najnowszych osiągnięć techniki. Instytut Techniczny oferuje szeroki wachlarz dodatkowych kwalifikacji potwierdzonych wartościowymi certyfikatami. Wszystkie kierunki studiów mają profil praktyczny, co ma zasadnicze znaczenie w przyszłej pracy zawodowej.
Instytut Zdrowia ma wieloletnią tradycję kształcenia w zawodach medycznych. Zaprasza na studia o profilu praktycznym pierwszego i drugiego stopnia na kierunku pielęgniarstwo, a także na studia pierwszego stopnia na kierunkach dietetyka oraz ratownictwo medyczne. Kształcenie na kierunku pielęgniarstwo prowadzone jest w nowoczesnych, profesjonalnie wyposażonych pomieszczeniach monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej, w skład którego wchodzą sale ćwiczeń pozwalające na prowadzenie zajęć metodą symulacji medycznej niskiej, pośredniej i wysokiej wierności. Kształcenie na kierunku ratownictwo medyczne odbywa się w pracowniach ratownictwa medycznego wyposażonych w nowoczesny sprzęt, w tym profesjonalny symulator karetki. Kształcenie na kierunku dietetyka, studia stacjonarne i niestacjonarne realizowane jest w bardzo dobrze wyposażonych pracowniach technologii produkcji potraw, dietetyki oraz pracowni biochemii. Kadra dydaktyczna oraz baza, którą dysponuje Instytut Zdrowia, pozwalają na profesjonalne przygotowanie absolwentów do podjęcia pracy zawodowej oraz odnalezienie się w realiach współczesnego rynku pracy. Biblioteka P W S Z oferuje ponad osiemdziesiąt tysięcy publikacji polsko- i obcojęzycznych. Zapewnia elektroniczny system zamówień, rezerwacji i prolongowania. Dostęp do wydań książkowych i czasopism naukowych w formie tradycyjnej i elektronicznej. Zaprasza także do swoich chwili w Instytucie Języków Obcych i Instytucie Pedagogicznym. Komfortowa czytelnia posiada do dyspozycji studentów czterdzieści pięć stanowisk komputerowych z dostępem do internetu. Miła i fachowa obsługa doradzi i pomoże odnaleźć odpowiednie publikacje niezbędne przy opracowywaniu prac dyplomowych i zaliczeniowych. Uczelnia zapewnia wygodne i niedrogie zakwaterowanie w domu studenta, położonym w pobliżu instytutów, dworca i centrum handlowego. Oferuje komfortowe i umeblowane pokoje typu studio, jedno-, dwu- i trzyosobowe ze wspólną łazienką i kuchnią. Wyposażenie akademika jest dostosowane do potrzeb mieszkańców. Jest tam między innymi sala telewizyjna, świetlica, siłownia, pralnia, winda i podjazd dla niepełnosprawnych oraz bezpłatna sieć internetowa Wi-Fi. P W S Z w Nowym Sączu ma rozbudowany system wsparcia materialnego dla studentów. Można ubiegać się między innymi o stypendium rektora oraz stypendium z własnego funduszu stypendialnego za wyniki w nauce, stypendium socjalne, stypendium dla osób niepełnosprawnych oraz zapomogę. Zadbamy o Twój rozwój. Pozwolimy zrealizować Twoje pasje w kilkunastu studenckich kołach naukowych, organizacjach artystycznych czy w różnorodnych sekcjach sportowych A Z S u. Ponad dwadzieścia dwa tysiące absolwentów studiów pierwszego i drugiego stopnia oraz podyplomowych nie mogło się mylić. Dołącz do nich, wybierz kierunek dla siebie, daj sobie szansę na pewną zawodową przyszłość. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Nowym Sączu. Studia, praktyka, zawód. To Twoja droga do kariery.